Witam w dzisiejszym odcinku powrót do korzeni, czyli coś dla początkujących e, lub młodszych graczy, albo dla tych całkiem najmłodszych. A więc e, G trzydzieści sześć C od Double Eagle, oznaczony jako M osiemdziesiąt pięć. W komplecie mamy jak zwykle komplet dokumentów i ładnie zafoliowaną w wytłoczce replikę. Możemy się dostać, musimy tą świetną folię zniszczyć. Mamy tutaj również instrukcję oryginalną. I tak, mamy tutaj naszą replikę G trzydzieści sześć C. Mamy latarkę taktyczną, a jakże. E, mamy również ko-, mamy również kolimator. E, do tego celownik laserowy. E, co ciekawe, w tych, te akcesoria są troszeczkę poprawione wobec, e, tych, które były jeszcze kiedyś. E, mamy tutaj laser już w metalowej obudowie i regulowany. To, czego nie było w poprzednich egzemplarzach, gdzie były plastikowe laserki, których się nie dało regulować. Ten już jest, e, z tych droższych, lepszych, nawet da się go wyregulować. E, mamy jeszcze bardzo proste okulary ochronne. Wyglądają prawie jak uweksy. Oczywiście paczka kulek, montaż do laserka, baterię do kolimatora oraz replikę tłumika dźwięku. Co tutaj mamy dalej? Chińczycy również się postarali. Mamy również trzy paluszki, a więc mamy zasilanie do naszej latarki. Prosta ładowarka sieciowa. Kolimator. Mam tutaj kolimator bardzo prosty i plastikowy, e, natomiast różnica, mm, między tym kolimatorem a tym, który był w tych pierwszych generacjach tych karabinków, jest taka, że ten rzeczywiście się reguluje. E, wcześniejsze kolimatory tego typu, te tanie zabawkowe, nie miały możliwości regulacji, natomiast ten ma możliwość regulacji krzyża. E, co jeszcze ciekawsze, ten krzyż wyświetla się w miarę sensowny sposób, a więc nie jest rozlany na pół wizjera, tylko jest to rzeczywiście krzyż bez rozlewania się na boki. Teraz postaram się zresztą to pokazać. Nie wiem, czy się uda. Mamy tutaj nasze G T, pod spodem jeszcze pas taktyczny oraz chwyt przedni na szynę R I S. Tak więc jak widzimy, komplet jest A jeszcze. Jeszcze najprostsza wersja ładowarki do kulek. No więc wsypujemy kulki w tą rurkę, wkładamy do magazynka i w ten sposób ładujemy. Tak więc widzimy, że Chińczyk dał już wszystko, co mógł. Replika jest wykonana w większości z tworzyw sztucznych, jak na G T i jak na karabin niskobudżetowy przystało. Mamy tutaj magazynek low cap o pojemności około trzydziestu kulek z bardzo fajnie zrobioną atrapą nabojów. Także nawet widzimy i z tyłu, i z przodu również te naboje. Replika ma oczywiście składaną na bok kolbę przy pomocy tego przycisku. Kolbę albo po prostu mocniej odciągamy, albo minimalnie w górę. E, mamy tutaj przyrządy celownicze. Żeby było zabawniej, są regulowane śrubkami zarówno w płaszczyźnie pion-poziom, jak i tutaj boczną śrubką jest regulowana szczerbinka lewo-prawo. Nóżka jest oczywiście nieregulowana. E, mamy tutaj do zamocowania, uchwyty do zamocowania zawieszenia w dwóch miejscach plastikowe. I tutaj mamy takie małe metalowe kółeczko, aczkolwiek raczej nie polecałbym szczególnie tutaj montować zawieszenia. E, nie działa nam tutaj przeładowywanie karabinu, nie odsuwa się klapa wyrzutu łusek. Natomiast w tym miejscu mamy regulację hop-upu, co też jest nowością wobec poprzednich wersji, ponieważ tam hop-up był, jeżeli w ogóle był, to dało się go włączyć albo wyłączyć. Natomiast tutaj, ta, tutaj jest już suwak, a więc mamy jakąś tam regulację tego hop-upu. E, szyny R I S po bokach dwie z tworzywa, które możemy odkręcić, i integralna szyna R I S na dole, aby przyczepić sobie chwyt przedni. Oczywiście bardzo długa integralna szyna na górze do zamontowania przyrządów celowniczych, takich jak właśnie kolimator, który mamy w komplecie.
Bateria. Bateria zazwyczaj już jest w środku. I aby do niej się dostać, musimy nacisnąć przycisk tutaj i zdjąć front grip. <clears throat> Sporą zaletą w tej replice jest to, że tak jak widzimy, bateria wręcz idealnie wchodzi nam. Nie musimy tutaj, tak jak w innych gietach, wszystkiego upychać, starać się, żeby te kable nie wychodziły. E, tutaj mamy wręcz idealną, idealne miejsce na baterię i na wtyk. Wtyk, co ciekawe, duża Tamiya, a więc możemy korzystać z normalnych ładowarek, szybko ładowarek bądź mikroprocesorowych. E, I bardzo łatwo jest tutaj ten kable schować.
I można już zastosować lipo.
No tutaj lipo będzie trochę zabójstwem
siedem cztery.
dla gearboxa plastikowego.
No to jakiś nie wiem, inny. Może.
Jakiś lepszy nim, no tak jak widzimy. Bardzo fajnie wchodzi. Nawet ktoś pomyślał o tym, żeby zrobić wycięcie na wtyk. Zatrzaskujemy i w tej chwili mamy karabin gotowy do strzału. Co odróżnia tą gietę od e, tych droższych, jest to, że tu mamy tylko jednostronny selektor ognia. A więc jak widzimy, zabezpieczone, ogień pojedynczy, tak głęboko, ogień ciągły. Teraz naładujemy magazynek. E, naładuję kulkami dwudziestkami, ponieważ za chwilę będziemy mierzyli na chrono. Natomiast docelowo mm, producent podaje, że karabin ma około sto pięćdziesiąt F P S ów, co będziemy zaraz sprawdzać. Natomiast docelowo przy tak ogromnej mocy karabinu zalecamy raczej używanie kulek dwunastek albo tego typu kulek o wadze zero przecinek piętnaście. Czyli typowo właśnie do tego typu replik dla osób początkujących. W tej chwili karabin jest już gotowy do strzału. Jeszcze pokażemy wam wersję z zamontowanymi wszelkimi bajerami. Tak więc mamy tutaj zamontowany już celownik laserowy, który działa. Mamy zamontowaną latarkę, która też działa.
I po oczach.
Mamy zamontowany kolimator. Myślisz, że będziesz w stanie jakoś go pokazać?
No, dawaj. Już prawie. Mhm.
To jest krzyż. Więc teraz postrzelamy z tego demona mocy. No, najpierw pojedynczy. Yeah.
No, przy kulkach dwójkach rezultat nie jest oszałamiający. Zaraz doładujemy i sprawdzimy na chrono. sto trzydzieści dziewięć F P S-ów, szał. Puh, jak stabilnie. sto trzydzieści siedem. A więc zdecydowanie nie musimy się martwić w C Q B, że zrobimy komuś krzywdę. Waga gołego monstera. Je, prawie półtora kilograma. I teraz wersja na bogato. Dan Bilzerian. Czekaj, dobra. No trochę więcej.
Ale bateria zwięta. Dołóżmy baterię.
Dołóżmy jeszcze kilka kulek.
Prawie kałach.
Prawie jak kolba od kałacha.
Nie, nie przesadzaj.